Donald Tusk, zniszczyli go celowo i bezpowrotnie. Donald Tusk, kompromis chronił Polaków przed aborcyjną wojną domową. Nikt nie był w pełni zadowolony z kompromisu. Jego jedyną zaletą było to, że chronił Polaków przed aborcyjną wojną domową, napisał w niedzielę 25 października na Twitterze były premier, szef Europejskiej Partii Ludowej Donald Tusk. Jak dodał, zniszczyli go celowo i bezpowrotnie. Od czwartkowej nocy w całej Polsce trwają protesty przeciw zaostrzeniu prawa aborcyjnego. To skutek wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który orzekł, że przepis zezwalający na dopuszczalność aborcji w przypadku dużego prawdopodobieństwa ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu jest niezgodny z konstytucją. Kwestię przerywania ciąży od 1993 rok reguluje ustawa o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży. Nikt nie był w pełni zadowolony z kompromisu. Taka jego natura. Jego jedyną zaletą było to, że chronił Polaków przed aborcyjną wojną domową. Zniszczyli go celowo i bezpowrotnie. Bo wojna domowa to ich żywioł. Ale przegrają ją. Już przegrali, napisał Tusk na Twitterze. Po ogłoszeniu wyroku rozpoczęły się protesty w całej Polsce organizowane m.in. przez Strajk Kobiet. Manifestujący przeciw zaostrzeniu prawa aborcyjnego protestowali m.in. pod domem prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego, siedzibą PiS w Warszawie oraz na ulicach wielu miast w Polsce. Wyrok TK nie został jednak jeszcze opublikowany. Czwartkowy wyrok TK zapadł w pełnym składzie. Zdania odrębne złożyli sędziowie Piotr Pszczółkowski oraz Leon Kieres. Wniosek grupy posłów po raz pierwszy trafił do Trybunału Konstytucyjnego już 3 lata temu. Ze względu na zakończenie kadencji parlamentu uległ on jednak dyskontynuacji. Po raz kolejny wniosek trafił do TK w 2019 rok. Złożyła go grupa 119 posłów PiS, PSL Kukiz 15 oraz Konfederacji.